Dzień dobry ryby, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Czas pędzi, przychodzę do Was z prognozą tarotową na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Zobaczymy, jakie energie będą do Was przychodziły, z, z czym się będziecie, jak je zagospodarować, żeby było lepiej, z czym się będziecie <laughs> borykać albo e, zmierzać w tym dobrym e, znaczeniu, ponieważ te czytania tutaj są robione w imię naszego najwyższego dobra. Więc no dzisiaj mamy nów Księżyca w Wodniku, to jeżeli Ci się rozpaćkały y, postanowienia noworoczne gdzieś po drodze już, to się zresetuj i zacznij od dzisiaj, bo dzisiaj też jest nowy rok, y, chiński rok drewnianego węża. Tak jak trąbię od listopada o tych transformacjach, to rzeczywiście ten rok będzie taki, zarówno w Twoim życiu osobistym, jak i w naszym wszystkim życiu globalnym. Także to będzie przeciekawy, przeciekawy rok. Dobry czas na ten moment, właśnie na te początki. Na te początki, co mi służy, co bym chciał, czego pragnę, jak, co mogę zrobić, żeby zmienić, żeby było lepiej, szczęśliwiej, dostatniej i tak dalej. Na wszystkie działania, no, dobry moment, bo planety nas bardzo wspierają i ten drewniany wąż też nas wspiera. On jest taki spokojny, dociekliwy i cierpliwy w tym działaniu, więc wystarczy nam determinacji i cierpliwości do tego, aby osiągać nasze cele i nie rezygnować. Drewniany wąż nie rezygnuje. On czasami się może i wycofa, ale przeczeka zły moment i co zrobi? Skorzysta z najlepszego. Więc ten miesiąc i ten rok jest rokiem wykorzystywania szans, drogie ryby. No więc zapraszam do tego. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, więc weź to, co Ci służy, co do Ciebie przemawia, a resztę zostaw i się tym nie zajmuj. Możesz sobie zobaczyć jeszcze ascendent i planety osobiste, to to Ci da szerszą perspektywę, będziesz miał więcej informacji i y, link będzie w opisie filmu, tak jak kontakt do mnie. I pamiętajcie, że tutaj ja mówię globalnie, więc też informacje są ogólne. Staram się, żeby były one jak najbardziej uniwersalne dla nas wszystkich.
Dziękuję za to, że jesteście na kanale. To dla mnie jest niezwykle cenne. Dziękuję za Wasze lajki, za Wasze komentarze. Róbcie to, bo ja to czytam i bardzo mi to sprawia ogromną przyjemność. Też proszę Was o subskrypcję. I to y, gdzieś przeczytałam, czy usłyszałam fajne zdanie na temat nakarm subskry-, subskryp-, nie, nakarm, nakarm algorytmy. Bo subskrypcja nie wiąże się z żadnym zobowiązaniem wobec kanału. To jest dla algorytmów, które muszą, jak widać, że te subskrypcje idą w góry, w górę, to wtedy YouTube podsyła nowym odbiorcom takie filmiki, a jeżeli ta subskrypcja stoi w miejscu i się nie zmienia, to kanał po prostu z liczbą wyświetleń zamiera i umiera śmiercią naturalną. Więc ta subskrypcja jest karmieniem algorytmu. Jeżeli Ci się podobało, to zapraszam do takiej działalności. Będziesz w ten sposób miał swój współudział w tym, że kanał istnieje. To co, ryby? Gotowe? Zobaczmy, jakie energie przychodzą do Was w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego. Praca, finanse. Co my tu mamy? Królową miecz. <laughs> Będą leciały głowy. Miłość, uczucia, emocje, sprawy romantyczne. Królowa kielichów. No to co robić w tej sytuacji? Czym się zajmować w lutym? Czemu poświęcać uwagę, czas, działanie? Co to jest? Trójka mieczy. A czemu nie poświęcać uwagi? Zostawić, może odłożyć? Bo wiecie, jak nie poświęcamy uwagi, to nie wzmacniamy. Trójka buław, mamy dwie trójeczki. Wasze nastawienie w tym lutym, drogie ryby. Co to jest? Czwórka buław. Mhm. No! Mówię o tej transformacji ciągle. I karta na luty dwa tysiące dwudziesty piąty dla ryb to as kielichów. No, drogie ryby. Tu mamy rycerza miecz. Zacznę od waszego nastawienia. Przychodzą takie momenty, zwłaszcza w lutym, który jest trudnym miesiącem, bo już jesteśmy zmęczeni zimą, że chcielibyśmy mieć tak zwany święty spokój.
I e, droga rybo, zadaj sobie pytanie, co to dla ciebie znaczy święty spokój. Czy święty spokój to y, stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, y, fajny dom, w którym się czujesz bezpiecznie, dobrze, komfortowo, y, czujesz się akceptowana, kochana, zrelak- umiesz się w tym domu zrelaksować, masz wspierające cię osoby w postaci przyjaciół czy rodziny. I to będzie, tego będziesz bardzo pragnęła w tym lutym. Ale żeby wiedzieć, czego ja pragnę, to trzeba, Boże, żeby wiedzieć, do czego dążyć, to trzeba wiedzieć, czego pragnę. Co jest dla mnie priorytetem w tym lutym? Droga rybo, zadaj sobie takie pytanie. W domu, tam gdzie śpisz, w sypialni, yy, czy masz porządne łóżko, wygodne, w którym dobrze odpoczywasz? Czy masz yy, wygodne mieszkanie, albo takie mieszkanie, jakie masz, co możesz zrobić, żeby stworzyć sobie chociaż minimum komfortu? Zadbać mój dom moją twierdzą, że nieproszone osoby, osoby, których nie chcesz mieć wokół siebie, nie włażą ci tam do tego domu. Nie rozbijają ci tej energii yy, bezpieczeństwa, spokoju, tak? Więc to jest, to cię będzie pchało w tym lutym do, do tego, yy, no żeby właśnie tak o, trochę odsapnąć. Oj, ja i technologia, ja i technologia. I co teraz? Zrobimy inaczej. Tak. Wróciłam, wróciłam. A, idę teraz oglądać. <laughs> Poczekajcie, nie będę się rozłączać. Ja i technologia. Więc wracając tak, co mi daje poczucie bezpieczeństwa? Czy stabilna praca, bo tutaj się też, y, też mogą pojawić lęki o tą pracę, że może być coś tam nie, za, nie zagrać ci. Więc zadajcie sobie, drogie ryby, to pytanie. Druga rzecz. Czy wystarczająco okazujesz osobom, które są dla ciebie ważne, to, że są ważne? To, że je kochasz. Droga rybo, hasło na dla ciebie na luty to produkuj miłość i wodę pij. Otwierajcie się na to, żeby jeżeli kogoś lubimy, to żeby mu powiedzieć: lubię cię. Fajnie, że jesteś. Lubię z tobą rozmawiać, lubię z tobą pójść na kawkę, lubię z tobą pogadać przez telefon, lubię z tobą e, pójść na spacer. Cokolwiek to jest.
To, co należy, paszczą to wyrazić. I, lub jeżeli nie ma takiej możliwości, to okazać zachowaniem, wysyłać dobre emocje, wysyłać dobre myśli, otulać tą osobę. Bo jeżeli chcecie mieć fajny, przyjazny dom, w którym się dobrze czujecie, to też zadbajcie o fajną, przyjazną atmosferę ludzi, którzy w tym domu występują, ludzi, którzy są w waszym najbliższym kręgu, których możecie nazwać przyjaciółmi czy rodziną. I trzeba tym ludziom okazywać troskę, wsparcie, zainteresowanie, yy, wspomożenie. To mogą być drobne gesty, ale one są bardzo, bardzo potrzebne. Także droga rybo, a ty to ryby bardzo pięknie to potrafią okazywać, więc to jest taka dosyć wasza energia, więc nie bójcie się tego robić. No przejdźmy do tej pracy. Kilka scenariuszy widzę w tym. Jeżeli masz stabilną, fajną pracę, to mm, i nie chcesz jej zmieniać tam, po prostu lubisz swoją robotę, to w lutym może ci się przy, może cię czekać rozmowa z szefową albo z szefem, który, który przygotuj się na to, przygotuj sobie argumenty, który będzie prawdopodobnie chciał od ciebie więcej zaangażowania, więcej um, takiej pracowitości, czy więcej pokazywania ci, że właśnie ci na tej robocie zależy, że ona jest ważna. Czyli zmień swoje dotychczasowe. Zobacz, jak do tej pory postępowałeś i e, zmień to zachowanie, bo jeżeli będziesz robił tak jak do tej pory, to może cię czekać, to nawet nie będzie jakaś taka, mm, no jakaś awantura, tylko y, będzie zwrócenie uwagi na to, że zbyt mało się angażujesz. Dla innych, dla innych ryb. Jeżeli to ty jesteś szefową lub szefem, to uważaj na, swój, na to, żebyś nie obcięła głowy swoim y, podwładnym, bo będzie cię do tego niosło. Powiesz o jedno, dwa zdania za dużo i obetniesz łeb. Y, bardziej ja bym rozmawiała ze swoimi pracownikami z argumentacji bezpiecznie i z takim, y, z taką, może nie z miłością, ale z taką akceptacją, jak oni funkcjonują i co możemy wspólnie zrobić, żeby firma się lepiej rozwijała, żeby szła bardziej do przodu, żeby była lepsza atmosfera, żeby nie wprowadzać terroru w Królowie Mieczy. A może cię do tego trochę pociągnąć, więc jak sobie tego słuchasz, to weź to pod uwagę, bardzo cię proszę, droga rybo. Ja jeszcze dla innych może się w ogóle urodzić koncept, koncept taki, ponieważ jest to czas transformacji, że w lutym dojdziesz do wniosku, że To nie jest to, co kochasz robić. Że robisz to po prostu dlatego, żeby mieć rachunki na dom, na, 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 żeby, żeby zarabiać jakieś pieniądze na rachunki, a pchacie zupełnie w innym miejscu. To przemyśl w tej y, Królowej Mieczy, co to jest, jak możesz to zorganizować i luty poświęć na to, czy to już jest ten moment, czy jeszcze może za chwilę, jak się do tego momentu przygotować. Czasami podejmujemy takie y, życiowe wyzwania, jak zmiana pracy czy zmiana branży, to no boimy się, to jest naturalne, ale w Królowej Mieczy trzeba się do tego naprawdę solidnie, w pełnym realu przygotować, czyli jeżeli masz chęć założyć firmę, to jakie trzeba podjąć kroki i tak dalej, i tak dalej. Co trzeba mieć na start, czy trzeba mieć jakiś biznesplan, czy, czy jaki to jest twój target i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ten moment, żeby się zastanowić, czy w mojej pracy ja czuję to, czy czuję to. Patrzcie. I teraz w zależności co czujesz, to żeby było to, te piękne kolory, ta nadzieja, to, to pójście do światła, do tej miłości, to trzeba najpierw uzdrowić to. Ale, czyli tą, te wszystkie swoje zahamowania. Nie dam rady, nie rzucaj z motyką na księżyc, ty się do tego nie nadajesz, to nie, nie, to innym się udało, ale ty to w ogóle nie masz ręki do pieniędzy. O, to jest fajne hasło, co? Nie masz ręki do pieniędzy. Nie, ty dziecko pieniędzy to nie zarobisz. Trzymaj się pewnej posady, póki ją masz. Zastanówcie się, ryby, czy tego żeście nie słyszały. To, to w tej robocie i zadanie sobie pytanie, co jest dla mnie ważniejsze, to poczucie bezpieczeństwa i spokoju, choć no, nie do końca jestem u, czy wybieram siebie, nie? Przy nowiu to się pojawiają takie, takie zapytania, no bo taka jest energia. Gdzie mówisz sobie nie? To nie dla ciebie. To dla jednych. Dla jeszcze innych może być, o przedsiębiorcy powiedziałam, czy ja tu widzę pieniądze?
Jak przez, wyjdziesz z tego prób, progu yy, komfortu, to istnieje możliwość zainwestowania w coś, ale Królowa Mieczy się pyta, czyli to robisz w porozumieniu z fachowcem i tak dalej, z jakimś, no kimś, kto się na tym zna, tak? Tak jak no, ja nie udzielam porad finansowych, bo się na tych nie znam. Ja udzielam porad tarotowych, bo się na tym znam. Więc jestem od tego specjalistą. Jeżeli coś chcecie ode mnie, to idziecie do mnie na karty, a nie na to, jak inwestować pieniądze. To do takiej osoby trzeba pójść, która się na tym zna. Ci, którzy macie fajną robotę, to to, co mówiłam, wykażcie się więcej pomysłów, kreatywności, co można usprawnić, co można polepszyć, co zrobić, żebym się w tej pracy dobrze, jeszcze lepiej czuł, żebym naprawdę jak na skrzydłach pędził do, do roboty. To się da naprawdę zrobić, zwłaszcza że planety, planety będą, y, nas wspierają teraz, to wykorzystajmy to. No dobra, a propos tych wyborów, na czym skupiać swoją uwagę? Droga rybo, do przepracowania masz tak, kilka rzeczy. To będzie pracowity miesiąc dla Ciebie, rybo, bo jeżeli chcesz, żeby w Twoim życiu coś poszło do przodu, no to, to u siebie się pracuje. Jeżeli masz osoby z Twojego najbliższego otoczenia albo osoby, które Cię porzuciły i zostawiły Cię ze skopanym sercem, z raną tutaj, to to jest idealny czas, żeby wybaczyć. Mówi się o tym radykalnym wybaczaniu. Ja mam swoją własną filozofię na ten temat, że wybacz na tyle, ile możesz. Na tyle, ile czujesz w środku, że jesteś w stanie tej osobie wybaczyć. To wcale nie znaczy, że zapomnieć, ale wybaczyć, machnąć ręką. Niech mu tam ziemia lekką. Bo to robimy dla siebie, to nas odnawia, to nie robimy dla tej drugiej osoby, która nas kopnęła w serce. Robimy to dla siebie, żeby nasze serce uzdrowić i żeby nasze serce uwierzyło, że jeszcze, że ta druga osoba, która przyjdzie do naszego życia, nie kopnie nas w podobny sposób. To jest uzdrawianie siebie, wybaczanie. Więc i, i tutaj to zadaj sobie pytanie, czy masz kogoś, ale to może być również ktoś z rodziny, ktoś najbliższy, może matka, może ojciec źle cię traktowali, może z siostrą nie masz kontaktu. Może jak tylko się spotykacie, to się kłócicie, skaczecie sobie do gardeł.
W energetyce mówi się w ten sposób, że dziecko, choćby miało najgorszych rodziców na świecie, najgorszych, nie wiem, patolog-, no nie wiem jak to nawet, najgorszych, wyobraź sobie najgorszego, bo dla każdego z nas najgorszy rodzic znaczy co innego. Nie wszyscy mamy fantastycznych rodziców. Zawsze będzie je kochać. To jeżeli nie masz się czego złapać, to złap się tego, dzięki nim jestem na świecie. To jest dla ciebie coś, co, czym, czego możesz się złapać. Dzięki temu, że moi rodzice mnie poczęli, to mam dom, mam jakichś bliskich przyjaciół, może mam dziecko, może mam fajnych ludzi wokół siebie, może mam szczęśliwsze dni, nie wszystkie dni są do dupy. Tego się złap w tym uzdrawianiu. Bo klepanie, wybaczam ci, wybaczam ci, wybaczam ci z poziomu gardła, to zaraz będziesz miała anginę, bo ci czakra gardła tak się za, zaklei, że nic nie powiesz. I zaraz grypa gotowa. Więc na tyle, ile czujesz w środku, że możesz to zrobić. Tu jest jeszcze ym, taka sugestia dla tych, którzy jesteście otwarci na rytuały. Mówię do, do tych ryb, które są na to otwarte. Jeżeli ktoś naprawdę mocno cię zranił, mocno, a masz w sobie zatrzymane łzy, to luty będzie idealnym momentem, żeby te łzy uwolnić. Pozwól sobie na łzy, na płacz. Jeżeli wstydzisz się swojego płaczu i nie chcesz płakać przy kimś innym, to popłacz się w poduszkę w nocy. To jest bardzo oczyszczające. Takie łzy są oczyszczające i popłacz się nad sobą, i popłacz się nad tym, że ktoś ci to zrobił. Po prostu wyrzuć to z siebie i, i, i mogę pójść dalej. Bo jeżeli utkniecie w tej energii trójki mieczy, to nie przejdziecie do czwórek, który jest spokojem, czasami stagnacją, ale tam nie ma poranionego, bo wszystko już się jakoś, te rany się zasklepiły. Więc bardzo, bardzo gorąco Was do tego namawiam. I tak jak mówiłam, w każdym aspekcie, czy to jest sprawa finansowa, obfitości, czy yy, masz finansowo ok, no to tego nie musisz robić, co, po, będziesz to czuła. Ale jeżeli masz problemy finansowe, to co tu nie działa? Jaki jest zły, yy, zły program na pieniądze? Tutaj trzeba warto to obejrzeć. Czy na związki, no to, to, to już mówiłam, nie? Jakie są te programy. Pogrzebcie tam, bo samo się nie zrobi. Nie ma opcji.
Tu czemu nie poświęcać uwagi? No jeżeli włożysz w coś pracę, nie wiem, no weźmy to zawsze ten przykład, odchudzasz się i wkładasz tam pracę i trzymasz dietę i chodzisz na spacery i jakoś to mozolnie, ale rzeczywiście ta waga się zmienia, ale na efekty musisz poczekać, ho, ho, jeszcze chwilę, jeszcze moment. To nie jest tak, że w piątek nie jem, a w sobotę mieszczę się w sukienkę. No tak to nie działa. Więc tak samo jest z tym wybaczaniem. To nie jest tak, że od razu yy, jak za pstryknięciem yy, świat się nagle stanie piękny. To, to jest proces, ale samo, bez pracy nad sobą, nad swoimi emocjami, nad tym nawet, żeby wypłakać to, samo się, droga rybo, nic nie zadzieje. Nic. Zostaniesz w tym, co jesteś, a jeszcze nie robiąc nic, będziesz się cofała w tył i będzie jeszcze gorzej. To, co ci się opłaca, a biorąc pod uwagę, że będziesz chciała mieć spokój i poczucie komfortu, bezpieczeństwa, dobrego życia. Możemy sobie to stworzyć same. Yy, single, singielki. No, widzę tutaj. Proszę randkować. Proszę umawiać się na randki, spotykać z dobrym nastawieniem, bez y, trójkę mieczy <laughs> zostawić w domu. Z takim nastawieniem idę na randkę nie po to, żeby spotkać miłość mojego życia, idę na randkę po to, żeby poćwiczyć swoje randkowanie, żeby się dobrze bawić, żeby uczyć się okazywać uczucia, żeby zobaczyć, czego ja potrzebuję od tej drugiej osoby, na czym mi tak naprawdę na, zależy. Bo tego się nie dowiesz, siedząc na kanapie i będąc na czacie na portalu randkowym. Tego się nie dowiesz. Nawet możesz przeczytać dwadzieścia książek i tylko w praktyce się tego dowiesz, jak ty reagujesz na tą drugą osobę, jak ona powie gafę, albo coś głupiego, albo coś, co cię zdenerwuje, albo coś, co ci nie będzie pasowało, jak ty zareagujesz, czy jesteś ciężka, czy gadasz głupoty, czy jesteś w energii królowej yy, kielichów, która <laughs> może się zakochać w kiju od miotły, od miotły, bo jest tak spragniona miłości, bo ma to. A trzeba wykonać pracę, żeby z lekkością, chodźcie na randki, randkujcie, bo jest szansa na spotkanie kogoś naprawdę interesującego. Zachęcam. Potem mi powiedzcie, jak poszło. Pary, drogie pary, jeżeli do waszego związku w tej czwórce przyszła jakaś pewna rutyna, ale ja nie mówię, że rutyna jest zła, to okazujcie swojemu partnerowi: kocham cię. My tak rzadko mówimy słowo kocham cię.
Ja nie mówię o tym, żeby klepać za każdym razem, jak człowiek wy- wychodzi z toalety. Kocham cię, mój jedyny, ale trochę coś w tym rodzaju. Kochajcie swoich partnerów, okazujcie im tą miłość, traktujcie jak bohaterów, traktujcie swoje partnerki jak królowe, dbajcie o nie, głaszczcie, pieśćcie, dopieszczajcie, przytulajcie. Wszystko jest, walentynki będą przecież czternastego lutego. To, to nie musi być nie wiadomo co, ale to okazanie uczucia jest bardzo ważne i ono się Wam tutaj bardzo, bardzo, drogie ryby, przyda. I to zawsze działa. Produkujcie miłość, dzielcie się tą miłością do tej swojej ukochanej osoby. No z jakiegoś powodu z nim jesteś. Jeżeli w Waszym związku jest źle, to zadaj sobie pytanie właśnie, co nie działa, o co tu chodzi, czy, czy jak długo jeszcze jesteś w stanie być w takiej relacji, czy jeszcze coś cię trzyma, jakaś miłość, jakaś sentymentalizm, jakieś emocje z tą drugą osobą, co tam działa, czy masz się czego chwycić. A jeżeli tego nie ma, to przeczekaj, to, to przygotowuj się do, do tego, że być może bezpiecznie się będziesz czuła, jak stworzysz swój własny dom, bez tej drugiej osoby. To jest dla części z Was, dla tych, które mają niedobrze, znaczy źle się dzieje w Waszych związkach. Ale jeszcze ja bym dała szansę, jeszcze spróbuj jeszcze raz. Chyba że to już wiesz, że, że to za bardzo dostałaś, czy dostałeś. To wtedy zadbaj o siebie. O, o swoją, o swój spokój, o, ukochaj siebie, utul siebie, zaopiekuj się sobą, okaż sobie wsparcie i okaż sobie miłość i przygotowywuj się do tego, że będziesz budowała swój własny dom. Możecie mieć fenomenalnie, fajnie transformujący Was miesiąc, tylko co? No do roboty, drogie ryby. Samo się nie zrobi. Twoje życie w Twoich rękach, kochani. I tego Wam życzę. Do zobaczenia. Buziaki. Pa.